Wakacje w Domu Kultury w Łęczycy pod hasłem Wehikuł Czasu, czyli podróże w czasie i przestrzeni. Są to zajęcia, wyjazdy dla dzieci w poniedziałki, środy i piątki od godzin jedenastej. Sierpień, czyli czwarty tydzień, jest to nasz świat za sto lat. Piąty tydzień, kosmiczna przygoda. Szósty tydzień, na ludowo, czyli zwyczaje naszych ojców. I siódmy tydzień, pirackie czasy karaibskich mórz. Dzieci są bardzo zadowolone z tegorocznych wakacji w Domu Kultury. Jak podoba Ci się na wakacjach w Domu Kultury?
Jest super.
Chciałabyś takie same wakacje za rok?
Tak.
A jacy są opiekunowie?
Dobrze.
Czyli ogólnie Ci się podoba? Dziękuję. Łęczycanie bardzo dziękują organizatorom za tak zróżnicowane wakacje.
Jestem bardzo zadowolona z wakacji w Domu Kultury, yy, dlatego że ja pracuję i nie mam czasu się zająć dzieckiem swoim, a tak to dziecko ma wypełnione wszystkie prawie dni wolne w te wakacje.
Dziękujemy.